Siemanko, Damian Smyk z tej strony, jest sobota, a skoro sobota, to i granie kuponów. Oczywiście kupon zaraz będzie, ale najpierw przypomnienie o naszej stałej ofercie. Fuksiarz proponuje Wam 100 za 100, czyli stawiacie kupon na minimum dwa zdarzenia po kursie minimum 1,60 każde i z automatu dostajecie freebet w wysokości 100 zł, zatem za to, że zagracie za stówkę, dostajecie od razu stówkę bez zważania na to, czy kupon Wam wejdzie, czy też nie. Jest to takie zabezpieczenie waszego kuponu. A skoro kupony, no to przechodzimy do grania i skupiam się najpierw na meczu Ekstraklasy. Lech Poznań kontra Cracovia. Ja stawiam na to, że Lech Poznań wygra, ale obie drużyny strzelą gola. Dlaczego akurat tak? Cracovia ostatnio punktuje, natomiast punktuje na słabych rywalach. Lech ostatnio po odpadnięciu z Ligi Konferencji zdaje się mieć trochę ten sezon już w nosie, ale mam wrażenie, że kibice dłużej nie będą tego tolerować i sami Lechici też to czują. Lechowi natomiast da się strzelić gola w Poznaniu, dlatego ten typ na to, że obie drużyny tego gola strzelą. To na początek, a teraz przechodzimy do Premier League, bo tam Erling Haaland się nie zatrzymuje. Erling Haaland pobił rekord Premier League pod względem goli strzelonych w jednym sezonie, ale mam takie przekonanie, że pójdzie za ciosem, a jest ku temu dobra okazja. Manchester City gra z Leeds, Leeds, które chyba zaraz zleci z Premier League, na to wszystko wskazuje i stawianie tego, że Manchester City wygra, nie miałoby większego sensu, bo kurs 1,16 do tego nie zachęca. Natomiast już na to, że Manchester City wygra, a w meczu padnie powyżej 3,5 gola, czyli będzie na przykład 4-0 czy 3-1, jest już kuszący 1,87. Biorąc pod uwagę, jaką maszyną są The Citizens, jest to do zrobienia. Leeds obrona też jest dziurawa. To wszystko za stówkę i ile nam się z tego robi, szanowni państwo? Ile tu się robi? Muszę wpisać. To się dzieje wszystko na żywo. 568 zł do wyciągnięcia. Pamiętajcie też o naszym konkursie. Dla trzech najlepszych, najszybszych typerów, którzy prawidłowo obstawią wynik Lecha Poznań z Cracovią, Fuksiarz przygotował freebety w wysokości 25 zł. No i pamiętajcie o ofercie dla nowych graczy 100 za 100, a my na Weszło Fuksem widzimy się jutro.